Mnie jeszcze nikt nigdy w życiu nie uderzył. Ja już nawet sama siebie biłam, żeby wiedzieć, jak człowiek się przy tym czuje. Ilzę biją co wieczór. Na drugi dzień widać ślady po uderzeniach. Ile ona musi wycierpieć. Z radością kiedyś zajęłabym jej miejsce na 8 dni. Śniłam, że jestem dzieckiem żebraków. Codziennie wysyłają mnie na ulicę o 5 rano, gdzie muszę żebrać przez cały dzień pośród nieżyczliwych ludzi o twardych sercach. I kiedy wracam wieczorem do domu i nie mam tylu pieniędzy, ile oczekuje ode mnie ojciec, to wtedy on mnie bije. Bije mnie.